Cześć! Dzisiaj mamy pierwszy damski zegarek w naszej serii zegarkowych filmików. Jest to Tissot equi-t T. Tradycyjnie wymiary 34 wysokość, szerokość 14, grubość 7 mm, waga 25 gram. Koperta ze stali, polerowana, lekko wygięta, koronka syngowana. Wodoszczelność tego zegarka 30 metrów, więc możemy w nim bezpiecznie umyć ręce. Szkło szafirowe. Wskazówki polerowane. Indeksy. W tym zegarku praktycznie nie mamy indeksów. Mamy tylko na godzinie 12 i na godzinie 6 po dwa diamenciki o wadze 0,02 karata każdy. W środku siedzi w tym zegarku nam mechanizm kwarcowy ETA 28 280 002. Pasek w tym zegarku, szerokość 12 mm. Jest to pasek skórzano-tekstylny, takie śmieszne połączenie. Od spodu jest skóra, a z zewnątrz taki dość ślizgi materiał. Wydaje mi się, że jest to nylon, no ale tutaj mogę się mylić, nie jestem ekspertem. Co można powiedzieć o tym zegarku? Zegarek raczej ozdobny, biżuteryjny, bo ze względu na to, że nie ma indeksów, bardzo ciężko odczytać na nim godzinę. Jeżeli to jest godzina jeszcze, nie wiem, trzecia, szósta, tak jak w tej chwili mamy 15 po trzeciej, jest ok. Ale jeżeli mamy wskazania między na przykład 16, 17 albo 19, 20, wtedy naprawdę ciężko wyczaić, czy to jest 19, czy czasem 20. Brak tych indeksów jednak utrudnia odczytanie godziny. No więc ten zegarek bardziej, tak jak wcześniej wspomniałem, bardziej ozdobny, biżuteryjny zegareczek. Taki bransoletkowy. Bransoletka z funkcją zegarka, o tak bym to ujął. Ten zegarek w tej wersji kosztuje 1100 zł, ale oczywiście trzeba się targować. 15% moim zdaniem jest do ugrania w każdym sklepie, a dobry negocjator może wyciągnąć jeszcze troszeczkę więcej. Jest też wersja ta zegarka bez diamencików, tańsza o 200 zł, ale moi drodzy, Przecież wszyscy wiedzą, że najlepszymi przyjacielami kobiet są diamenty, więc myślę, że nie ma co oszczędzać i te 200 zł można wydać więcej, a nasza żona, partnerka czy kochanka na pewno będzie zachwycona i ten zegareczek bardziej będzie jej się podobał dzięki tym czterem malutkim kamieniom. To właściwie wszystko, co o tym zegarku można powiedzieć. Trzeba tylko wziąć pod uwagę to, co już powtarzałem, że jeżeli nasza kobieta, partnerka nie ma zegarka i chcemy jej kupić zegarek, który będzie jej wskazywał, nie wiem, czas, żeby kobieta wiedziała, za ile będzie miała autobus, to ten zegarek się do tego nie nadaje. Na nim się nie da odczytać dokładnie godziny, więc do takiego codziennego zastosowania ten zegarek odpada. To tyle i zapraszam do oglądania naszych następnych filmików.